Zanim wezmę się za porządki u świnek i królików, zjem drugie śniadanie z ogrodu. Wisteria na tarasie rozszalała się swoimi pędami. Na balkoniku też tak szaleje. Wypuszcza wąsy ile może. I potrafią to być wąsy naprawdę kilkumetrowe, więc ja co tydzień staram się przycinać. Po pierwsze dlatego, żebym mogła tutaj swobodnie się poruszać, a po drugie, gdybym nie przycinała, to ilość tych pędów byłaby po prostu przytłaczająca, byłoby ich za dużo, a żeby pięknie kwitła, to nie może ich tutaj niestety tyle być. Trzeba ograniczać jej niesamowitą żywotność. Pędy glicynii są nie tylko ekspansywne, ale i bardzo wścibskie i wciskają się w szczeliny pod dachem. Dlatego mam tutaj taki hak, którym przyciągam jej pędy w dół, żeby nie wciskały się pod dach.
W szklarni dojrzewają już pomidory. Pomidory gruszkowe są naprawdę niesamowite i przepiękny kształt, bardzo smaczne. Do śniadania sobie pozrywam. Śliczne gruszeczki. Wyglądają nawet bardzo dekoracyjnie, gdy się je tak na stole położy, udekoruje na przykład sałatki czy, czy wędliny. Śliczne. I do buzi nadają się w sam raz. Hap, hap, hap. Skończyłam pierwsze prace w ogrodzie i przyszłam na śniadanie z ogrodu. Śniadania, czy obiady, czy inne potrawy spożywane w ogrodach smakują zupełnie inaczej niż te, które jemy na co dzień w domu. I chociaż jest to dokładnie to samo, to nam się wydaje, że ma to jakiś niesamowity smak. I trzeba się cieszyć, póki jeszcze lato trwa. Jutro powitamy pierwszego sierpnia. Jesień już coraz bliżej, dni będą coraz krótsze, a w sierpniu ubywają bardzo szybko. Dlatego trzeba się cieszyć ostatnimi, być może chwilami tego pięknego, słonecznego i ciepłego lata. Wykorzystać ile się da. A śniadanie mam na deseczce całkowicie niemal z ogrodu. Chleb, od dawna już piekę chleb domowy, razowo pszenny, ten akurat jest właśnie razowo pszenny, ale piekę też chleb razowy. Kiełbaska z naszej wędzarni. Przepyszne są kiełbasy, boczek, szynka. Ma to niesamowity smak. Ja być może w dzieciństwie jadłam kiedyś takie wędzone, naturalne, domowe wędliny, ale trudno mi bowiem przywołać sobie ten smak i zapach, ponieważ nasza rodzina nie wędziła żadnych wędlin, więc jeżeli były to jakieś takie przypadki, to może raz, dwa razy, pewnie nie więcej. Jajka. Jajka pochodzą oczywiście od naszych kurek, które w tym roku niosą bardzo piękne jajeczka i bardzo dużo jajek. Ogórki z ogrodu, pomidory, gruszeczki. Niesamowity kształt, wyglądają bardzo dekoracyjnie, gdy się je układa na talerzu czy przy sałatkach. Jedynie co jest tutaj kupione, to jeszcze papryka, ponieważ paprykę mam jeszcze zieloną. I myślę, że będzie to zdrowy, bardzo sycący posiłek. Oczywiście powinnam była sobie może zrobić herbatę ziołową, ale my już to mamy tak z mężem, z rodziną we krwi, że zawsze na śniadanie pijemy herbatę czarną, która nas pobudza, dodaje sił, ponieważ praca w ogrodzie jest to bardzo ciężki wysiłek fizyczny i potrzebujemy tej energii. Herbata nam dodaje. Później oczywiście, żeby otworzyć drugie oko, potrzebujemy kawy. <laughs> Cudownie pachną szyneczki, cudownie wyglądają te, które wędziliśmy przy domowej wędzarni. Ogórki nie obieram ze skórki, ponieważ one są bez nawozów, są tak kruche, są tak soczyste, że byłoby grzechem obierać im skórki. Hmm.